Po prostu.
Siemacie, siemacie ludziska, tutaj TheElmoCraft, a to jest...
Jak zwykle ze śmiechem na ustach, goddammit.
Jak to się nazywa, kurna?
Mount & Blade, kurna.
Mount & Blade Warband.
Zabijecie.
To jest naprawdę świetna gra. Począwszy od tego, że można zrobić tak krzywy ryj. Fa, jaki mam krzywy ryj. Yeah. To jest...
Ej, patrz przez okno.
<laughs> Nie dam panu tych 2 złotych. Wyjebało mnie z serwera za krzywy ryj.
Prawdopodobnie.
Prawdopodobnie.
Tetu Murzyński poprowadzę ten.
No, naprzód czardzia!
Nasz...
To ja i mój krzywy ryj, ryj u boku pole.
Dobra, to ja sobie kupiłem konia. Ej, patrz, wiesz, że mnie było stać na konia? O, konika mam.
To ja im... Ej, czekaj, jestem stworzony tylko do tego.
O.
Do pchania balisty! Pchajmy! Nie, bo mnie wyrzuci. Kurwa mać, takie to świetne.
Teraz cię wyjmuję. Ha, ha, ha. Ale to zabawne.
Zamknij ryj, bo... Zamknij mordę, wąski. No tu jest obowiązkowe...
Ej.
Ej, tu jest obowiązkowe ubranko. Chujowo.
<laughs> A, to już wiem, co chciałeś zrobić.
Oj.
Na golaska pchać palisty.
<laughs> To ja jestem... Ja mam tak krzywy ryj, że strzały się od niego odbijają. To ja i mój krzywy ryj, ryj. Ała. Jednak nie działa. A to frajer mi go sprzedał. Dobra, niech ona nie pieprzy na tym flecie. Nie, to ja!
Wziąłem go.
Cześć! No prawie dostałeś w ryj. Au. Au. Ej, stary, ja próbowałem przebić włócznię przez okienko. Przez okienko!
To fajnie.
Ej, gdzie uciekasz, szmato? Ja tu mam włócznię! <laughs> Zaraz im otworzę okienko. Jestem bosy. Kurna, jak Krzysztof Cejrowski, czy jak on ma boso przez świat. Szmaty, kto jest tak kozacki?
Uważaj! Prawo!
Kto jest tak kozacki, żeby chodzić boso przez świat?
<laughs> Wojciech Cejrowski! Bum!
Au. No, kurna. No, dajesz! Pewnie się zaszykował jaki krzywy ryj. No, pana ten krzywy ryj, no pana niego. No kurna! On jest taki krzywy.
<laughs> Że aż przyciąga strzały.
Specjalnie pod twoje podobieństwo próbowałem.
Ha, ha. Słyszałeś?
Żeby
Bez konia, a jednak z koniem. Koniem, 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 jeżdżę z koniem. Nie jeżdżę z głową, tylko jeżdżę z koniem. Gotowe.
Tam u mnie w tle, jak zwykle siostra drze się.
Ale rymujesz.
Wiem.
Mam włócznię w ręce i krzywy ryj u boku po lewej. To ja i...
To układ grzech. Nasi zdobyli zamek. Jakim cudem?
Ja stoję teraz w krzakach i próbuję coś zabić. Wyglądam jak Indianin.
Ej, a ty nagrywałeś to?
No, a co?
A, spoko. Ej, możemy być kosznikami.
Kusznik!
Hell yeah!
Dobra, to się przyda, a ja nie chcę mieć obowiązkowego ubranka.
Kosznik.
To wygląda tak chujowo. Stary! Łap bole! Przecież i tak bym ja dostał damage. No strzelaj śmiało.
Ej, czemu ty masz taki gówniany ekwipunek?
<laughs> Bo ja jestem Krzysztof Cejrowski. <laughs> Ja wiem. Kurwa mać. Chcesz coś złapać? Pa, on łapie. <laughs> Jak normalnie biedną mi bąka. Weź go zajeb, on ma młotek. Czekaj, można tu mieć młotek? Młotek, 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 młotek.
No, nie każdy może.
Młotek! Kurna, jak ona gra na tym flecie.
<laughs> Chujowo.
Oglądałem Krzysztofa.
Gościu mnie ściął szarżą.
<laughs> Oglądałem Krzysztofa. Ładuj się. Głupia no. Ty głupia, ja tu trzymam. Stary, ja trzymam. Ja trzymam, o kurna. Aaaa! Wy cioty głupie! Przyjadę wam kutasem po mordzie.
A wiesz, co ja im zrobię? Nic, bo jestem na tyle chujowy, że nic nie umiem.
Patrz! Pa jak... Na trzech!
Żryjcie bolty!
Na trzech! Na trzech! What the fuck? Na trzech się biłem.
Patrz na mnie. Zrób zbliżenie na mnie.
Tam, tam. Biegną na mnie dwójka.
Nie, jedno bieg na mnie.
Normalnie bracia! Unik.
Widzicie, jak ja go ładnie ściąłem? Dostał tym, kuszą w pysk.
Czekaj, bo mnie zabili ja.
Fuck, jak mnie ściął!
Nie wiem.
A to pa!
A to feler.
Nie, no.
Nie lubię takich serwerów. Jestem Krzysztof Cejrowski na koniu! Patrz na mnie i mój... Ej, pa, jak fajnie wygląda w tej czapce. Boso przez świat. Na, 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 na. No, próbowaliśmy nakręcić...
Cześć. <laughs> Ja mam lepszą.
Próbowaliśmy nakręcić wcześniej, ale nie byłoby tak śmiesznie. Co to jest za krzywus? Weź, on ma krzywszy ryj ode mnie.
<laughs>
<laughs> No zobacz sobie na tego, co się z nim bije. Pa, jaki on ma krzywy ryj.
Widzę. On jest wyjątkowo urodziwą niewiastą.
Czekaj, wezmę sobie twojego konika białego. Patataj! No patrzcie na mój krzywy ryj.
<laughs> Patrz na mnie, jestem happy. Jestem happy, bo.
Nie, ja chcę być rochodokami. Jeździec! Dobra, teraz będę Krzysztof Czejrowski w super ubraniu. To wygląda jak kutas. Nie, no to wygląda jak czubek kutasa. Naprzód! Na, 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 na! Sforzujmy ten zamek! Na, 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 na! Trzeba podnieść drabinę. Pokażę wam, jak realistycznie...
Dawaj dwa. Dwa daj.
Pokażę wam, jak realistycznie podnosi się drabinę w tym mieście. Kurwa no.
<laughs>
Koniu! Blokujesz! Blokujesz, dziwko, blokujesz!
Blokujesz mi.
Rżnij go! Ty też blokujesz. Zaraz się...
Podnoś to gówno.
<laughs> No ty szmata.
Niedobry przestaję.
Tak.
Szybciej z tym koksem.
No, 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 no mi nie najeżdżaj. No, no, kurna, ja tu już pod końcówką. Jest! Podniosłem! Jestem lepszy. Otrzymać pozycję! Wchodzi Krzysztof Czejrowski. Krzysztof wchodzi. Wchodzi Krzysztof. Wchodzi Krzysztof. Ała! Za murem!
Ej, no nie, no znowu zmiana mapy, stary.
Za murem kamp!
<laughs> Patrz na mnie, wchodzę.
Muszę na siebie patrzeć, ale to epicka <laughs> Jak ty tam kampiłeś? Hej, I'm here. No.
No.
Jeździec! Nie.
A znowu nacieramy?
No, a nacierający to? Saranidzi?
No.
Wezmę Memela.
Memel.
Menela chyba!
Ty memel.
Czekaj, biorę włócznie.
Chyba memel. Jesteś memelem.
O. I normalnie Krzysztof Czejrowski to ja.
Memel, kurna. Memel.
Nie ma pierdolenia. No, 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 otwieraj.
Otworzę ci bramek?
Otwieraj mi bramę. Ty kupo. Czekaj, zaraz na mojego. Łopa, Gundam style. Otwórz mi bramę.
<laughs>
Otwórz mi, otwórz mi, otwórz mi bramę.
Widzę cię.
Otwórz mi bramę. Otwórz mi bramę.
Czekaj, jestem zajęty ścinaniem twojego.
Otwórz mi bramę.
A masz, grubo. A masz. Jeszcze musi, czekaj, a masz.
Dobra, to Krzysztof Czejrowski podniesie drabinkę.
Nie ma one.
<laughs> Ja i tak wchodzę. Hej, ja wchodzę. Muszę cię dziwić, mam najlepszą tarczę w mieście. Ale ty masz krzywy ryj. <laughs> Ale masz siwą brodę.
<laughs> Powiedział.
<laughs> Masz siwą brodę, dziwko. Otwórz mi bramę. O, dzięki. Zamknąłeś drzwi. No, wchodź tu. Ała! Zarżnęli mnie od tyłu. Oni mają siekiery. O dobra, będę piechurem. Zostawię sobie tę zbroję, ona jest wyśmienita. Tasaczek. Nie, tarczusia. I tasaczek. I możemy ruszać w tango z krową. Biegnę do ciebie, mam bambusową włócznię.
Bye bye, motherfucker.
I ty chamie. Próbuj we mnie strzelić. To krzywy ryj odbije twoje strzały.
<laughs> Jestem zajęty twoim kolegą.
Patrz na mój krzywy ryj! Wyglądam jakiś dziadek. No. Ale nadal mam ten power! Agata power! Au, no, kopnąłem go. <laughs>
Kopłeś go.
No nie stój na tej drabinie, dziwko. O, ale was jest więcej! Wszyscy to różnicy! I tak się nie poda.
I kampimy.
Jestem lepszy! Kto ma krzywy ryj i śmierdzi kałem? Krowa. Ja mam krzywy ryj i śmierdzę kałem.
I ty też.
Kupą. No zarżnęli mnie, a ja jak menel leżę tam pod blokiem. Leżę pod blokiem, jak menel. Wydałem dużo kasy, no nie pierdziel. Kupię sobie wszystko najlepsze, teraz normalnie będę Krzysztof Czejrowski z dwutygodnikiem Viva! <laughs> W gazecie były super ubrania. No, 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 no.
Ja twojego kolegę zarżnąłem.
Ała, strzelają do mnie, no. Jakie suki, jakie, no kurna, no. Ała, zarżnęli mnie od tyłu, no. Jakie mam staty? 0,3, spoczko. Namierzam! Krzysztof Czejrowski namierza. To jest dopiero draka. Tu nie rządzi makapaka. Kurna, no ktoś mnie rżnie. No co mnie rżnie? Jakie gówno!
No i ja.
Eee!
Ja cię.
Eee!
Ty zabiłeś.
Nie, nie zabiłem. Uciekać! Krzysztof, uciekaj! Gdzie masz strzały? Wszystkie w kolano! Pojebany ten świat. Czemu w kolano?
Czemu nie w jaja?
Tam bym miał przyjemność wyciągania. Na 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 na. Mam jedno HP w holenderskim gazie. Niszczę drzwi z kolegą. Niszczy z nami, jak nie, to na razie. Niszczymy drzwi, baby. Jesteśmy... No nie! Weź go od tyłu, szmato! Yeah! Ja i mój kolega u boku po lewej, to po trzech, hej, hej. A my tu różniemy na zmianę. A ja myślę...
Wy widzę tam jakieś kurde prawo, co ustalacie.
<laughs>
My możemy różno... Nie, moje drzwi!
Twoje drzwi nie mają już żadnych.
Jak mogę?
Namierzam! Mam jedno HP, nic mi nie rozjebie.
TheElmoCraft impossible.
Nic mi nie rozjebie. Zabiłem kogoś headshotem. Jak chcę, to potrafię.
Jać.
Ale wygodne te wyrka. O kurwa! Onik! Onik! Pomóż mi! Pomóż mi! Dobrze. Dobrze, że mi pomagasz. Dobrze. Dobra, super. Sksułem. Gdzie jesteś? Aha. Dziwko. Mam tu wykrywacz na suki. Już cię znalazłem. <laughs> Nie, to jakaś suka. Weź jak koszę. Mam 3 strzały w biodrze. Mi to nie przeszkadza. Bo jestem Chuck Norris. Mój ryj jest jak Chuck Norris.
Taki ryj miał Chuck Norris po wypadku.
Chuck Norris nie miał wypadku pełno.
Miał. Tyle razy go strzelałem, a on ciągle żyje. Muszę otworzyć drzwi, bo ktoś się dobije. Ale oczywiście tutaj w grze. No, chodź tu! Masz ryj jak... Kurna teściowa! Nie pokonasz mnie! Ani się waż mnie tym gównem zabić. Jaka epicka walka była, lol!